No, muszę <laughs> przyznać, że padłem ofiarą TikToka. Dlaczego? Jeśli nagrałem filmik wczoraj o... Nie, przedwczoraj, przepraszam, przedwczoraj, w niedzielę, o wyborach i w ciągu praktycznie czterdziestu ośmiu godzin mam ponad trzysta tysięcy odsłon, to człowiek wpada w taką, w takie poczucie, o kurczę, jestem gwiazdą, ludzie mnie zauważyli. <laughs> Przecież ja nie po to tu jestem. Jestem tu po to, żeby mówić o sobie, o moim życiu, o moim marzeniach, o moich wyobraźni, o budowie mastermind. Mastermind działa. Anabel? Anabel, jesteś częścią mojej mastermind? Anabel? Goń, goń, goń! Nie chcę, nie chcę być częścią mojej <laughs> mastermind. A za to moja kotka chce. O, śpisz? No. Ja buduję, ja piszę książkę. Książkę o sobie, o moim wnętrzu, o tym, kim ja naprawdę jestem, za kogo siebie uważam. Nieważne, co inni o mnie myślą, dlatego że ja jestem tworem Pana Boga. I ja kreuję samego siebie. Codziennie walcząc z własnymi słabościami. Wiecie, nawet parę dni przerwy powoduje, że moje mięśnie są zakwaszone i już nie mają tej sprawności. To jest porażające, kiedy człowiek sobie <laughs> zdaje sprawę, że musi się ruszać, a nie ma siły, żeby się ruszać. To jest potworne. A ja muszę je przełamać codziennie i ja staram się. Robię to, bo wiem, że to jest jedyna droga, żeby przetrwać. Żeby być dłużej, bo chciałbym żyć sto dwadzieścia lat. Nie, pomęczę was wszystkich. <laughs> Będziecie musieli mnie słuchać. To jest wspaniałe. Czasami rozmowa z samym sobą to jest taka rozmowa albo z kompletnym kretynem, albo z kimś, kto jest naprawdę głęboko utalentowany. I teraz wyobraźcie sobie, wieczorami ja zasypiając, wyłączam telewizor. Kiedyś leżałem aż zasnę, teraz nie. Wyłączam świadomie telewizor i nawiązuję mastermind contact z właśnie Elonem Muskiem, z Trumpem. Nie dlatego, żeby się wzbogacić, tylko żeby zaczerpnąć wiedzy i zrozumieć, co nas naprawdę czeka. Ja w tym widzę tą przyszłość, naprawdę. I teraz dzięki programom które pozwalają na zrobienie transkryptu i później zamienienie tego na przykład stronę internetową, tak jak ostatnio zrobiłem z Manusem swoje C V i LinkedIn mnie zblokował. No, przecież ja nie szukam pracy, ja sobie po prostu jaja robię. Ale ci ludzie traktują to jako chyba jakieś zagrożenie dla ich systemu. Bo zauważcie, że na LinkedIn tysiące lobbystów pisze C V. Ja zrobiłem C V. <laughs> Tak, to musi to być to. I mnie zablokowali. Jest niesamowite. Ty wyobraźcie sobie, jakie musi być lobby. Ja kiedyś przeżyłem podobną sytuację z Big China kropka P L, tylko wtedy to jeszcze walczyłem o jakąś tam karierę. Kiedy wejdziesz w drogę lobbystom, oni cię znokautują. I to jest to. Nagle zaczęli weryfikować moje konto, yy, możliwość powstania i tak dalej. To, to jest niesamowite, to jest niesamowite odkrycie. Dla mnie szokujące odkrycie. Może łączę sobie zbyt dużo, jednak na pewno eksperci, którzy to przeanalizują, dojdą do podobnych wniosków. Zaraz to zrobię to samo po angielsku. Sharon Monet, chyba tak ona się nazywa. A będzie zaskoczona. Na pewno ją zaszokuje. Ko-, muszę skończyć, muszę wejść tam, muszę się z tym podzielić. Ja jestem, ja uwielbiam to. Dziękuję, kocham was.